Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca nieobliczalny.
Dzień dobry, Paweł Wodniak i rozmowa Faktów Oświęcim oraz faktowego podcastu Pejzaż Horyzontalny. Niedawno dowiedzieliśmy się, że w Stawach Monowskich koło Oświęcimia może powstać reaktor jądrowy, dlatego naszym gościem jest Dawid Piekarz, ekspert z Orlen Synthos Green Energy. Dzień dobry, Dawidzie.
Dzień dobry.
Wytłumacz, czym jest reaktor atomowy SMR.
Reaktor atomowy SMR, tak zwany mały reaktor atomowy. No i tu jakby trzeba rozszyfrować ten skrót. Small Modular Reactor, czyli mały i modułowy. Czego jest mały? Jest mały, że to jest mniej więcej ma moc 1/3, 1/4 takiego tak zwanego dużego reaktora, takiego jak powstają na przykład na Pomorzu. A modułowy dlatego, że on nie jest budowany ze względu na jego niewielki rozmiar. On jest tak naprawdę tworzony w fabryce i na miejsce budowy dojeżdża w kilku elementach, które tu są scalane. On jest umieszczany pod ziemią, bo jest to konstrukcja, która pracuje pod ziemią, pracuje w takim 35 mniej więcej metrowym zagłębieniu terenu, które dodatkowo chroni jego i chroni otoczenie przed wszelkimi czynnikami ryzyka. No i oczywiście to, że on jest modułowy, oznacza też, że wpływa też na jego bezpieczeństwo. On po prostu dzięki temu, że powstaje w fabryce w potężnym reżimie technologicznym, jest skontrolowany na każdym tak naprawdę poziomie powstawania. No, można go po pierwsze zbudować szybko, bo składanie go czy budowa takiej elektrowni jądrowej od podstaw to mniej więcej 2-3 lata, a więc znowu nieporównywalnie z dużym atomem. I jest to urządzenie niezwykle bezpieczne właśnie dlatego, między innymi dlatego, że ono po prostu jest stworzone w fabryce w bardzo precyzyjnym reżimie technologicznym.
Czy takie podobne reaktory na przykład funkcjonują na wojskowych łodziach podwodnych?
To jest trochę inna konstrukcja, to znaczy te na wojskowych łodziach podwodnych to one pracują na innym paliwie. Ich się zasadniczo, przynajmniej na chwilę obecną, w cywilnym zastosowaniu raczej rzadko stosuje.
A pod kątem bezpieczeństwa?
Pod kątem bezpieczeństwa ten jest znacznie bezpieczniejszy. Ten, który będzie tutaj, jest znacznie bezpieczniejszy, bo on pracuje na znacznie bardziej zubożonym paliwie niż taki reaktor wojskowy. Znaczy, wyjaśnię. Reaktor modułowy BWRX-300, ten, który ma powstać w Stawach Monowskich, to jest konstrukcja, która tak naprawdę polega na tym, że GE Hitachi wspólnie z nami, wspólnie z operatorem też kanadyjskim i amerykańskim, bo to już jest konstrukcja, którą też najwięksi tamtejsi operatorzy jakby zamówili i będą ją u siebie stosować.
Jest tak naprawdę miniaturyzacją tak zwanego dużego reaktora BWR, właśnie produkowanego przez GE Hitachi. Jest to konstrukcja, która jest sprawdzona, działa 67 sztuk w 10 krajach. On w tych wszystkich krajach przeszedł pomyślnie certyfikację. Znowu 90% części będzie się tak naprawdę powtarzać w jednym i w drugim. Więc to oznacza, że my tak naprawdę bazujemy na takiej bardzo sprawdzonej, bardzo też prostej konstrukcji, która idealnie nadaje się do tego, żeby ją po prostu zminiaturyzować, żeby zmniejszyć jego rozmiar, zmniejszyć jego moc, tak żeby on mógł być stosowany właśnie w tego typu małych elektrowniach jądrowych, no, które jednak mają inną specyfikę niż te duże.
Co może zyskać Oświęcim i okoliczne miejscowości na tym, że w Stawach powstanie ten mały reaktor jądrowy?
Ja myślę, że na te korzyści trzeba patrzeć w kilku płaszczyznach. Pierwsza to jest oczywiście taka, że ten reaktor powstaje tu, a nie gdzie indziej właśnie dlatego, że Synthos potrzebuje źródła taniej, bezemisyjnej energii. No, czym jest Synthos dla Oświęcimia, mówić chyba nikomu nie trzeba. Natomiast wiadomo, że w sytuacji, w której tak naprawdę w tej chwili jest bardzo silna presja na dekarbonizację przemysłu. I to ona jest nie tylko regulacyjna, to jest do tego stopnia, że jeżeli firma jest eksportowa, a Synthos jest firmą, która zdecydowaną większość swojej produkcji eksportuje do Europy, no to niedługo nie będzie tam można tak naprawdę eksportować produktów wytworzonych przy pomocy tak zwanej brudnej energii, czyli energii, przy której pozyskaniu, wytworzeniu wyemitowano dwutlenek węgla, czyli wszystkie paliwa kopalne tak naprawdę odpadają. Więc Synthos potrzebuje z jednej strony taniej, bezemisyjnej energii elektrycznej, z drugiej strony ciepła do produkcji. Więc to wszystko mały reaktor może dać. Więc jedna sprawa to jest kwestia rozwoju, funkcjonowania największego tak naprawdę zakładu w naszym mieście. Natomiast drugi element to jest na przykład kwestia, że BWRX może być także używany jako źródło ciepła komunalnego. A to też będzie oznaczało, że mieszkańcy Oświęcimia będą mieli dostęp do znowu taniej, bezemisyjnej energii cieplnej w kaloryferach. Trzecia sprawa to jest kwestia energii elektrycznej. No, wszyscy wiemy, że w tej chwili tak naprawdę 40 ponad procent ceny energii wytworzonej z węgla, a takiej energii w naszym kraju mamy ponad 80%, to są opłaty za emisję CO2. Znowu, jeżeli będziemy mieli do czynienia z energią, która została wytworzona bez emitowania dwutlenku węgla, będzie to energia po prostu tańsza i będzie ona służyła zarówno mieszkańcom Oświęcimia, jak i w ogóle Polsce. Natomiast kolejna sprawa to jest, pamiętajmy, że taki reaktor to jest ponad 100 dobrze wykształconych, dobrze zarabiających osób. Na pewno nie poprzestaniemy na jednym reaktorze w Oświęcimiu, jeżeli ten projekt uda się doprowadzić do końca. W związku z tym pojawi się z jednej strony kilka Set dobrze płatnych miejsc pracy dla wykwalifikowanego personelu. To duża szansa także dla młodych Oświęcimian. No, w końcu powstają w tej chwili także wspólnie z nami kierunki na politechnikach związane właśnie z energetyką atomową, więc będzie to jeden z elementów rozwoju. No a drugi element to jest po prostu to, że jedno miejsce w takiej elektrowni generuje 6-7 innych w otoczeniu, więc oczywiście generuje także na rynek na usługi, rynek na dobra konsumpcyjne, no wiadomo, i mamy kilka tysięcy ludzi, którzy dobrze zarabiają, chcą mieszkać, jeść, kupować i tak dalej. Więc to jest jakby kolejny element. No i trzeci element, no i czwarty element to jest, powiedziałbym, właśnie rozwój miasta poprzez to, że tania, bezemisyjna energia będzie nam tu po prostu przyciągała przemysł. Jeżeli patrzymy sobie na jakby takie podstawowe życzenia Oświęcimia, na przykład wyrażanych w wyborach samorządowych, to wszyscy tak, chcemy mieć miasto przemysłowe. Nie chcemy być sypialnią Katowic, Krakowa, Śląska. Chcemy, żeby to był przemysł, żeby to były miejsca pracy. I oczywiście ta energia z takiego reaktora nie będzie służyła tylko i wyłącznie Synthosowi, tylko i wyłącznie miastu, ale to też będzie element przyciągający inwestorów, którzy będą po prostu potrzebowali energii do produkcji. No i wreszcie ostatnia, ale nie najmniej ważna sprawa. No wiemy, że Oświęcim jest miastem, który boryka się ze smogiem, boryka się z zanieczyszczeniem powietrza. Wyeliminowanie tak naprawdę źródeł emisji. No bo znowu, jeżeli będziemy mieli możliwość oferowania mieszkańcom Oświęcimia taniej energii cieplnej w kaloryferach, no to też w bardzo istotny sposób będzie to mogło zmienić politykę tak miasta, jak i politykę, powiedziałbym, energetyczną społeczności. Po prostu przyłączanie się do kaloryferów będzie po prostu tanie i bardzo opłacalne. W związku z tym też miejmy nadzieję, że duża część tego, co po prostu leci z kominów, także w starszych budynkach, no bo muszą one w jakiś sposób być ogrzane, zniknie.
Wiele osób boi się atomu, zwłaszcza starszych. Czy liczycie się z protestami społecznymi w Oświęcimiu?
Czy z jednej strony my oczywiście też podkreślamy, że to nie jest tak, że my podjęliśmy decyzję, że budujemy. My pokazaliśmy lokalizacje, które, jak to mówimy, są preferowane i możliwe. Preferowane, czyli jest sens ekonomiczny, biznesowy, jakikolwiek inny, żeby je tu postawić. Natomiast drugi element to jest wynik badań, które przed nami. Tak naprawdę w tej chwili jesteśmy w tak zwanym prescreeningu. Generalnie chodziło o zebranie pełnej wiedzy geologicznej, hydrologicznej, sejsmicznej na temat terenu, o którym mówimy. I ta wiedza pokazała nam, że nie ma na chwilę obecną przeszkód, które wykluczałyby budowę takiej elektrowni. Natomiast z drugiej strony my tak naprawdę w tej chwili jesteśmy przed okresem tak zwanych badań terenowych. Ci geolodzy, geofizycy, sejsmolodzy wejdą po prostu na teren, będą wykonywać odwierty. Sejsmograf, zdaje się, już jest ustawiony.
na stawach monowskich. I te badania mają właśnie na celu jedno: zagwarantowanie, że ta elektrownia będzie bezpieczna, że nie pojawią się żadne czynniki, no właśnie, czy to geologiczne, sejsmiczne, jakiekolwiek inne, które zagrażały bezpieczeństwu. Więc to jest jeden z elementów. Drugi element to jest to, że my też powiedzieliśmy, że chcemy z mieszkańcami zarówno Oświęcimia, jak i wszystkich innych miejscowości, które się pojawiają na tej liście i które jeszcze się pojawią, po prostu rozmawiać. Chcemy odpowiadać na pytania, chcemy rozwiewać wątpliwości, chcemy precyzyjnie i twardo pokazywać fakty, cyfry, dane. Chcemy także wysłuchiwać, można powiedzieć, pytań trudnych, pytań, które ludzie mają, które no, mogą wynikać z takich czy innych przekonań, być może braku wiedzy. Natomiast chcemy na te pytania odpowiadać. Chcemy prowadzić otwarty dialog i do takiego dialogu jesteśmy gotowi. Natomiast pytanie, czy bać się atomu? No tak naprawdę zwróćmy uwagę na to, że w tej chwili, w ciągu ostatnich 20-30 lat, ta technologia zrobiła gigantyczny skok do przodu i ten skok znowu miał jeden i ten sam cel. Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. Tu mamy kilka elementów, to znaczy właśnie ten mały atom ma kilka elementów, które sprawiają, że jest to konstrukcja niezwykle bezpieczna. Pierwsza sprawa, i myślę, że dość przemawiająca do wyobraźni, on jest pod ziemią. I dzięki temu, że on jest pod ziemią, że on nie góruje, że on tak naprawdę jest w tak bezpiecznym środowisku, to już w bardzo istotnym stopniu wpływa na bezpieczeństwo. Drugi element, tego typu mały reaktor działa na tak zwanych pasywnych systemach bezpieczeństwa. Na czym to polega? Polega to na tym, że tak naprawdę one nie zostawiają miejsca na błąd ludzki. W razie jakiegokolwiek zagrożenia ten reaktor sam się wyłączy i nic więcej nie trzeba z nim robić. On wyłącza się sam przez 7 dni, ponieważ on jest zanurzony w wodzie, przez 7 dni będzie wytracał temperaturę właśnie po to, żeby po 7 dniach mogła wejść ekipa naprawcza, ekipa serwisowa i wszelkie ewentualne ryzyka usuwać. Więc to jest też element, który no bardzo istotnie wpływa na bezpieczeństwo. No trzecia sprawa, to jest reaktor mały, więc ilość substancji, którą ma w środku, też jest mała, a to oznacza, że tak naprawdę nawet statystycznie jakakolwiek awaria ma prawo wystąpić raz na 100 tysięcy lat działania takiego reaktora. Jakiekolwiek wydostanie się na zewnątrz jakichkolwiek substancji raz na milion lat. Więc to jest, powiedziałbym, to pokazuje pewną skalę statystyczną, która decyduje o bezpieczeństwie. Natomiast znowu, ponieważ jest to urządzenie małe, ponieważ jest to urządzenie działające z jednej strony pod ziemią, z drugiej strony odporne na, gdzie tak naprawdę prawa fizyki dbają o jego bezpieczeństwo, no to to jest urządzenie, które jakąkolwiek Jakiekolwiek oddziaływanie będzie się ograniczało tak naprawdę do terenu ogrodzonego płotem elektrowni. Więc to jest element, który tak naprawdę pokazuje, myślę, jak wielką drogę przeszła energetyka atomowa i jak w tej chwili, jak bardzo mocno ona się zmieniła właśnie pod kątem bezpieczeństwa. Nie pracowano nad tym, żeby reaktory były większe, nie pracowano, żeby były, pracowano nad tym, że one były bezpieczniejsze i pracowano właśnie też nad tym, żeby całe otoczenie, czyli znowu właśnie geologia, geofizyka, kwestie wodne, kwestie sejsmiczne, żeby to wszystko było w jakimkolwiek stopniu nie zagrażało bezpieczeństwu. Zatem pamiętajmy, jeszcze jest jeden element. My tak naprawdę takie badania, jakie robimy pod mały reaktor, to są badania identyczne, jak trzeba by zrobić pod duży reaktor. To też pokazuje pewną marżę bezpieczeństwa. Ja czasami mam takie porównanie, że systemy bezpieczeństwa małego reaktora są bardzo porównywalne z dużym, a on jest mały. To trochę tak jakby hamulec z ciężarówki włożyć do samochodu osobowego. On się będzie zatrzymywał w miejscu. No i to są, myślę, te elementy, które mamy nadzieję będą przekonywać, będą pokazywać, że projekt ten niesie za sobą dużo korzyści dla miasta, natomiast ryzyka są minimalne, jeżeli w ogóle.
Przy sprzyjających wiatrach, kiedy ktoś włączy ten przycisk pierwszy raz?
To jest tak, że my Stawy Monowskie są na pewno w tak zwanej top 3 lokalizacji, czyli to jest Ostrołęka, to jest Włocławek i to jest właśnie Stawy Monowskie. W związku z tym wiadomo, że pierwszy reaktor powstanie w 2029, w której z tych lokalizacji. Czy Oświęcim będzie pierwszy, to też będzie zależało pewnie od wyników badań, czy te badania pójdą szybko, czy też będzie trzeba coś jeszcze dobadać. No ale też zakładamy, że jakby kolejne, że nawet jeżeli pierwszy nie powstanie w Stawach Monowskich, to kolejne będą mniej więcej w takich cyklach rocznych, być może półtora rocznych, czyli jeżeli nie zdążymy do 2029 ze Stawami Monowskimi, no to na pewno mówimy o pierwszych latach trzeciej dekady.
Czyli trzecią dekadę XXI wieku zaczniemy prawdopodobnie w Oświęcimiu z atomem.
Mamy nadzieję, że tak będzie. I zrobimy wszystko, żeby tak było.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Dawid Piekarz, ekspert z Orlen Synthos Green Energy.
Pejzaż horyzontalny, horyzont różny, niebanalny, człowiek jak stwórca nieobliczalny.